Sztuczna inteligencja to największy przełom w S E O od dekady.
To jak przesiadka z roweru na samochód.
Pytanie nie brzmi czy, tylko kiedy zaczniesz wykorzystywać sztuczną inteligencję.
Twoi konkurenci już prawdopodobnie to robią.
Weźmy tworzenie kontentu.
Tradycyjnie cztery godziny na jeden artykuł S E O. Z A I i naszym schematem automatyzacji trzydzieści minut. To tylko jedna z dziesiątek optymalizacji, które stosują dzisiaj najlepsi specjaliści z branży.
Nazywam się Robert Niechciał i jestem C T O w agencji Vestigio.
Ja nazywam się Damian Sałkowski i jestem C E O Senuto.
Wdrażamy rozwiązania A I w branży S E O oraz dzielimy się naszą wiedzą na największych konferencjach S E O w Polsce Widzimy, jak wielu specjalistów S E O traci miesiące na samodzielnych próbach z A I.
i za granicą.
Dlatego stworzyliśmy A I Sprint. Intensywny kurs online, który przeprowadzi Cię od podstaw do zaawansowanych zastosowań w A I w S E O.
To nie jest kolejny kurs o wpisywaniu promptów do ChatGPT. Pokażemy Ci tworzenie własnych agentów A I, orkiestrację modeli i pełną automatyzację procesów. Wykorzystasz potężne narzędzia takie jak Python, ale w sposób, który nie wymaga umiejętności programowania.
W ramach kursu otrzymasz ponad pięć godzin konkretnych nagrań wideo, gotowe schematy automatyzacji i skrypty.
A w styczniu spotykamy się na dwóch sesjach Q and A, a na naszej grupie na Discord w kilka minut otrzymasz pomoc od nas oraz pozostałych członków społeczności.
Po kursie będziesz oszczędzać wiele godzin na rutynowych zadaniach. sto procent naszych dotychczasowych kursantów poleciłoby kurs innym. Szczególnie cenią sobie praktyczne podejście i wsparcie naszej społeczności.
Do szóstego grudnia cena Early Bird to tylko dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych zamiast tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
A jeśli zechcesz więcej, otrzymasz pięćdziesiąt procent zniżki na nasz pełny kurs kohortowy z rozszerzonym mentoringiem.
Nie czekaj, dołącz teraz i zacznij pracować jak specjalista S E O przyszłości.